Witajcie w dzisiejszych ProNewsach. Przed nami szybki przegląd najważniejszych wydarzeń w Almost Pro Frost Clash. Faza grupowa dobiegła końca. Za nami dziesiątki emocjonujących pojedynków, spektakularne zwroty akcji i pierwsze wielkie niespodzianki tego turnieju. Czas to podsumować. W grupie A absolutnie bezkonkurencyjny okazał się KitKat Clan, który przeszedł przez całą fazę bez ani jednej porażki. Drużyna prezentowała pewność, stabilność i świetną formę od pierwszej do ostatniej mapy, udowadniając, że jest jednym z głównych kandydatów do końcowego triumfu. Drugie miejsce, również dające awans, zajęła Jajkownia, która mimo mocnej rywalizacji potrafiła trzymać równy poziom i wywalczyć kluczowe zwycięstwa. To oznacza, że AZP oraz New Age Esports żegnają się w turnieju już na tym etapie. Obie drużyny pokazały momenty dobrej gry, ale to nie wystarczyło w tak wymagającej grupie. Wydarzenia w grupie B dobiegły końca i przyniosły sporo emocji oraz niespodziewane rozstrzygnięcia. Choć wiele wskazywało na to, że o pierwszym meczu zadecyduje bezpośrednie starcie Domino Komputer z Wujkami Mścicielami, do spotkania ostatecznie nie doszło. W zaskakujących okolicznościach Domino Komputer oddało mecz walkowerem, co automatycznie zapewniło wujkom pierwszą pozycję w grupie. Domino Komputer, mimo solidnej postawy we wcześniejszych meczach i dwóch przekonujących zwycięstwach, kończy fazę grupową na drugim miejscu, które wciąż daje awans do fazy pucharowej. Największym rozczarowaniem zaś okazała się drużyna Docisk Academy. Zespół przez wielu typowany jako jeden z faworytów, tym razem nie sprostał oczekiwaniom i kończy zmagania na ostatnim miejscu, odpadając z samego turnieju. To jedna z największych niespodzianek właśnie tej edycji. W grupie C widzieliśmy pełną dominację jednej drużyny. Konfidenci Mamona. Trzy mecze, trzy zwycięstwa. Ani razu nie musieli oglądać ekranu porażki. Pewni siebie, dobrze przygotowani i konsekwentni. W tym momencie są jedną z najgroźniejszych ekip całego tego turnieju. Na drugim miejscu uplasowała się Sparta Katowice. To drużyna dobrze znana w społeczności ligi i także tym razem potwierdziła swoją klasę. Uległa jedynie liderowi grupy, co nie odbiera jej zasłużonego awansu. W grupie D sytuacja była bardziej złożona, a ostateczne rozstrzygnięcie zapadło dopiero na samym finiszu. Ku zaskoczeniu wielu kibiców, to Ninja Piatk ostatecznie wyszli z pierwszego miejsca, imponując odpornością na presję i świetnie wykorzystując swoje kluczowe spotkania. Adam West Blinders, choć uznani za jednych z głównych faworytów całego turnieju, ostatecznie zakończyli zmagania w grupie na drugim miejscu. Nie zmienia to jednak faktu, że wciąż prezentują się znakomicie i pozostają jedną z drużyn, która może poważnie namieszać w fazie pucharowej. O awans do ostatnich chwil walczyli również Oddajemy Nie Za Darmo.
którzy pokazali ogromny charakter, m.in. wygrywając AWB. Mimo tego zwycięstwa układ wyników w grupie okazał się dla nich niekorzystny i ostatecznie musieli pożegnać się z samym turniejem. Na przeciwnym biegunie zaś znalazła się drużyna BDM, która nie zdołała wygrać żadnej serii, a na przestrzeni całej fazy grupowej zdobyła jedynie dwie mapy. Choć walczyli ambitnie, tym razem różnica poziomów okazała się zbyt okrutna. Teraz przedstawimy wam, jak na tę chwilę wyglądają top 3 gracze w każdej kategorii. Zacznijmy od farmy. Nie, nie takich ziemniaków z Minecrafta, bo jak dobrze wiecie, w LoLu to absolutna podstawa. A jeżeli komuś z was zdarza się zaniedbać last hity, to chyba czas na prywatne lekcje u Lantera. Strzelec UWOwo wykręcił imponujące 9 CS-a na minutę, przekraczając granicę, którą niewielu jest w stanie utrzymać. Tuż za nim znalazła się dwójka zawodników, którzy idealnie obrazują dominację KitKat Klanu w fazie grupowej. Dziuba z wynikiem 8,8 oraz Zandes z wynikiem 8,7. Przechodząc do statystyki, która często przesądza o wyniku meczu, zabójstw, tutaj prawdziwe show dało BDM. Na ten moment Hansei jest żywym synonimem eliminacji. 48 zabójstw mówi samo za siebie. Tuż za nim plasuje się jego klubowy kolega Noldea Forname, tracąc tylko jednego fraga. Podium zamyka strzelec jajkowni Jajko, notując solidne 43 eliminacje. Co ciekawe, gracze BDM królują nie tylko w zabójstwach, ale i w śmierciach. W tej kategorii niechlubny tytuł króla zyskał ich leśnik Katus, który aż 60 razy oglądał szary ekran. Nie został jednak daleko sam, bo wspierający Tofelek robił wszystko, by go dogonić. Ostatecznie zakończył fazę z 57 zgonami. Listę zamyka Kabaret, strzelec Docisk Akademii, który poległ zaledwie 42 razy. Nie zapominamy oczywiście o supportach. Waszym zadaniem nie jest wykończenie przeciwników, tylko wspieranie waszej drużyny. Dlatego należy wam się szczególne wyróżnienie. Królem asyst zostaje Tofelek, który jako jedyny przekroczył magiczną barierę 100 asyst. Tuż za nim znalazł się dobrze znany z gry pod banderą Ziten Spears Rory, notując ich 97. Podium dopełnia, tak, dobrze czytacie, leśnik BDM, Katus, który dorzuca swoje 90 asyst. Kiedy mówimy o perfekcyjnej grze, o balansie między eliminacjami, śmiercią i pomocą drużynie, patrzymy na KDA. A tutaj król jest tylko jeden i nazywa się Roskot. Midlaner Ninja Piatk wykręcił absolutnie kosmiczny wynik 14,67 KDA, co czyni go najskuteczniejszym i najstabilniejszym graczem fazy grupowej. Jeśli ktoś potrzebuje definicji carry z prawdziwego zdarzenia, niech spojrzy na jego liczby. Na drugim miejscu ląduje Dziuba z KitKat Klanu z wynikiem 12,5, a tuż za nim Sieniowaty z KKK Oraz Mimek z Konfidentów Mamona. Obaj kończą fazę ze świetnym wynikiem 11 KDA. Ostatnia statystyka mówi o czymś najważniejszym. Kto realnie napędza swoją drużynę. Kto uczestniczy w większości zabójstw, to zawsze jest tam, gdzie dzieje się akcja. I tutaj ponownie błyszczy gwiazda Piatku. Proskot, tak jak w KDA, tak i w KP zostaje absolutnym numerem 1. 83,5% udziału w zabójstwach swojej drużyny to wynik, który nie tylko robi wrażenie, on definiuje jego styl gry. Jeśli Ninja Piatk coś zabija, jest duża szansa, że Proskot miał w tym udział. Tuż za nim uplasował się Dawid z AZP, który zakończył fazę grupową z genialnym wynikiem 82,6%. Chociaż jego drużyna nie przeszła dalej, indywidualnie zaprezentował absolutną klasę światową. Podium uzupełnia Thompson z New Ages Esports, który zanotował 78,1% KP. Wynik potwierdzający, że był sercem swojej ekipy w każdym teamfighcie i każdej akcji. Faza grupowa dostarczyła nam emocji, które trudno opisać jednym zdaniem. Od spektakularnych popisów indywidualnych, przez zaskakujące zwroty akcji, aż po statystyki, które na długo zostaną w pamięci. Jedni udowodnili swoją dominację, inni pokazali ogromny potencjał, jeszcze inni zabrali cenną lekcję na przyszłość. Teraz jednak zostawiamy to wszystko za sobą, bo przed nami najważniejsza część całego turnieju, faza pucharowa, gdzie nie ma już miejsca na błędy, a każdy mecz jest o być albo nie być. To tutaj rodzą się legendy, to tutaj powstają sceny, które wspomina się miesiącami, a czasami latami. Czekają nas starcia najlepszych z najlepszych, pojedynki na styku i historie, które dopiero zaczynają się pisać. Czy faworyci utrzymają formę? Czy zobaczymy kolejne sensacje? Kto wytrzyma presję, a kto pęknie w decydującym momencie? Tego dowiemy się już niedługo. Jedno jest pewne, emocje dopiero się zaczynają. Przed nami prawdziwa esencja rywalizacji. Do zobaczenia w fazie pucharowej.